No nie, no kolego, no. Troszeczkę szacunku, tak? To jest firma. Tym śmietnikiem możesz wypierniczać. Po co takim gównem, w którym jedziesz do przodu? Możesz wytłumaczyć mi, po co takim czymś ty tam atakujesz, ty? Ty w ogóle wiesz, jaki ty masz czołg? Twój czołg jest gównem. Schowaj się. Schowaj się, kurna, schowaj się. Masz taki gruz, że ja bym to dotknął, bym to zniszczył. Schowaj się tym. Zabiją cię zaraz. No kurna, no mówiłem, że go zabiją, no. Powiedziałem mu, że go zabiją, no jest kurna. Tak nie... Mówię, schowaj się, kurna, no przecież powiedziałem. Ostrzegałem. Kurna, no. Nie można powiedzieć, że jestem zły, no kurna, no przecież powiedziałem, co się wydarzy. No i gówno.